Siemanko, dzisiaj jestem znowu nad tym zbiornikiem. Tutaj zanęta, ziarna z kukurydzą. Zaraz będziemy nęcić. Mam tu dwie wędki, jakieś piłki i spławiczek i mały podbierak. Może coś złowię dzisiaj ogólnie. Wędka na spławik. Deczka na robaczki czerwone. Będzie coś takiego. Wędki poszły. Jedna blisko, druga daleko. Co nie? Spław był tam?
Na kartkę
Fajnie, może będą brać. Deczko robię. Idzie ryba. Idzie ryba. Do brzegu płynie. Idzie ryba. Idzie coś. Krzaki idzie. Ło, weszło mi w jakiś glon. Linek. Jest, tak, linek. Mały linek. Na robaczki. Pierwsza ryba.
Ale one jedzą ten kurde. Ale dzisiaj widać ryby. Ostatnio nie było w ogóle widać.
A dzisiaj jest fajniejsza pogoda chyba trochę, nie?
No, na ryby dużo razy, dużo razy fajniejsze.
O, nie mam spławika.
To
Taka mała ryba jak ciągnęła. To jest... Ona ciągnęła jak bardzo mocno.
branie było. Jest branie na karpiówce.
Na gruncie?
Jest.
Ryba?
Nie ma, ale było branie.
Zerwała się. Ale to malutkie, są z 5 cm. No takiego robaka. Co się stało?
Ale dzisiaj będę brał.
Co się stało? Ja tutaj takiego lina małego chyba nie widziałem nigdy jeszcze w ogóle. Taki to były trzy robaki wielkie założone. O, puścił.
A to co poukład rybaka?
No tak.
Robaka wzięła?
Tak. Ale malutka. Dobra.
Ale ja miałem branie teraz.
Do akwarium idealna.
Chyba.
Jest?
Na fiderka.
Piterka?
Malutka.
Co to jest? Lin.
Linek na fiderka.
No nie taka mała.
Malutka.
Ładny. Ładny całkiem. Na robaki?
Nie, lin. Nie łowię na spławik, bo mi się nie ukrył.
Aha. No.
Nic mu się nie stało.
Całkiem fajny.
Największy z dzisiejszych.
No. Całkiem ładny.
To chodź.
Wynurzył się. O, nie ma. Jest chyba. O, jest. No nie, zerwał się. Czemu te ryby mi się wyrywają?
Ja nie wiem.
Idzie chyba.
Chyba nie mam przynęty.
Jest, idzie coś u mnie. Oj, oj. Krzaki wszedł.
Mały. Najmniejszy.
<laughs> Jaki mały.
Ależ to mały biorą. Takie wodki nawet.
Mi takie... Co się dzieje? Te takie same linek. Do akwarium będzie.
No, tu już jest 4 linki. Zestaw na rosówkę przygotowany i założymy zaraz rosówkę. Zakładamy taką rosówę. Może jakaś gruba ryba weźmie. Dobra, zarzucamy taki zestaw na wielką rosówę. Na suma. Był spław.
O, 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 ale powoli, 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 nie tak szybko.
Branie masz? Siedzi? Nie ma nic. O, branie na rosówce! Branie na rosówce! Rozluźniła się. Żyłka się rozluźniła.
Popatrz, uciekło ci, Mikołaj.
Co?
A coś było przecież.
No.
Mi się żyłka. Rozluźniła się żyłka.
No to dlaczego ci uciekają?
O, tnij, tnij.
Nie wiem. Nie bierze mi, ja to nawinąłem. Żyłka się rozluźniła. Od razu. O, branie. Mocne. Takie.
Te robaki to jest dzisiaj po prostu na kukurydzę się nic nie dzieje.
Hit. Tak biorą, że to hit. Ale było branie na rosówce. Rozluźniła się żyłka i w szczytówkę uderzyło.
To musicie robaków więcej mieć.
Zawsze musimy.
No nic, no.
A skąd te robaki macie?
O, Mikołaj, branie na karpiówce było. Teraz. Ty, nie ma spławika, nie ma spławika na jednej wędce.
Ale na...
No i nie ma ryby.
Kopaliście kiedy?
O jacie, co tu się dzieje? O, branie jest na kulce, na kulce. Tak, karp może będzie. Jest, jest! Jest ryba, albo glon, albo... Ja zwijam branie na trzech wędkach. Na trzech wędkach branie. Nie ma nic, pusto.
Ty się nie zajmuj telefonem, tylko rybą.
Co się stało? <laughs>
Bo ty zwiń jedną wędkę.
Na trzech wędkach było branie. Siedzi?
Jasne. O, ja wiem, puści, nie.
Jest ryba? Jest?
Co?
O,
Linek.
<laughs> Ale dziwnie zaczepia.
Ja sobie muszę spławik odpuścić, bo ciągle mam branie.
fajnie.
Branie miałem na spławiku, na rosówce i na gruntowej wędce.
To
Same tu małe.
Obranie mam na rosówce takie delikatne.
więcej wody tam trzeba wlać, bo wam się poduszą.
Ja naleję.
Się ciągle albo rozróżnia żyłka, albo mi się szczytówka rusza.
O, tą beczką, no nie?
Ale to małe linki jakieś mi pykają zamiast sum.
Ale
No, o, teraz mocno.
ja czekam.
Jaki karaś na rosówkę!
O!
Jaki karaś na rosówkę! Ej, chodź tu, daj mi to, daj mi to, daj mi to, daj mi to!
Taki jak mój. Taki jak mój.
Jaki karaś na rosówkę?
Ja takiego samego zrobię. Na matę go, na matę.
Jaki karaś na rosówkę?
Na matę go weźmy.
Na rosówkę! O kurde, ale piękna ryba.
Ej, dam go na matę.
Ale bierzecie go do domu?
Nie, wypuszczamy.
Nie.
Zdjęcie zrobimy, tak?
O kurde, weź wędkę, bo on jest nieodhaczony.
Czekaj.
Ej, czekaj, daj, ja go odhaczę, to jest moja ryba.
Na rosówkę?
Na rosówkę!
Ale taki jak mój.
Jedną rosówkę miałem.
Namoczę matę. Matę namoczę.
Nie wiem, czy to nie jest życiówka nawet.
To chyba jest ten złocisty karaś.
Jest taki jak mój, to jest
Ale karaś, na rosówkę branie.
na matę. Masz, tu go. Na matę.
O kurde. Ale po co na te?
Taki jak mój.
Czekaj, odsuń się, zdjęcie mu zrobię.
Takie tu są karasie. Takiego samego złowiłem niedawno.
Jaki karaś piękny. Ale ładny.
Ale to.
Na rosówkę wziął. Ja się w ogóle nie spodziewałem.
Robak.
Taka piękna rybka.
Ja myślałem, że szkoda, że nie karp.
No, ale walczył podobnie do tych karpi.
Ale taki jak mój.
Piękna ryba. Piękny karaś. O, tak.
Zrobiłeś zdjęcie?
No.
Tego się nie składam.
Piękny karaś.
Taki jak mój.
Piękny, na rosówkę.
Taki sam jak mój.
Nie spodziewałem się tego, że na rosówkę i taka piękna ryba weźmie.
Co? Dobra. Coś mi w ogóle nie bawi.
Ale co się stało? Karaś na obranie już od razu po zarzucie na rosówkę.
Ja mam ciągle na czerwonego.
Teraz założyłem pęczek robaków, bo nie mam rosówki.
Też mam. Jednego w sumie.
A na początku to... O, breże. Rozluźniła mi się żyłka znowu. Się.
U mnie też. Mamy takie same branie.
Zacep. Nie ma. Pusto.
Mamy takie same branie ciągle.
No to mogą tu małe rybki jakieś brać.
Tylko na czerwonej robocie.
No.
O, karp czy karaś chyba.
Co jest?
O, ale walczy.
Duży karaś? Czekaj, wezmę podbierak.
Jedzie, jedzie tamty. Karaś! Taki sam!
Taki sam.
Taki sam karaś, oby się nie psuł.
Żeby się nie zerwał.
Daj, ja go złapę.
Ja ci podbiorę go.
Nie, ja wejdę sobie. Jest!
Jest taki sam.
Taki sam!
To na fiderka wziął.
No.
Taki sam.
Też na robaczki.
Co się dzieje dzisiaj?
Weź matę rozłóż. Matę.
Dobra.
Na matę go wezmę. Pod podbierak gdzie?
No ma ten.
Sunią pod podbierak. No.
Jak to podbiera?
Trochę mniejszy.
Jest. No.
Mniejszy trochę.
Mniejszy, mój był większy. Ale ten jest zwykły.
Ale branie było takie małe.
Ten to jest Japonia, za tamten to był.
Trochę mniejszy. Taki 20, 30 centymetrów.
Pokaż go.
Taki. 30 centymetrów.
No, ładny całkiem.
No, z 30 centymetrów.
Fajny karaś. Taki pan karaś.
Znaczy zaraz wyjmę. Idę go wypuścić.
Dobra. Chodzimy. Idziemy. Mi się już rozluźniła żyłka na rosówce.
Stój.
Dobra.
Jest. Ładny.
Jest, dobrze jest.
Ale
Test podbieraka się sprawdził.
na jedną wędkę w ogóle nic nie bierze.
Ja zrezygnowałem z pławika, bo ciągle branie mam.
Też.
Jest? Co jest?
Mały karaś.
No karaś.
Mały, ale karaś, też karaś, ale malutki.
Pęk robaków na suma. Chociaż złowiliśmy na to tylko karasie.
Dobra, na sam zjadło dwie kukurydze.
A ja zerwałem takiego samego. Wracamy.
Dzisiaj jeszcze z dwoma wędkami ledwo wyrabiam.
Ja też. Bo ciągle na rosówkę biorą. Znaczy na pęk robaków dużych, ale na początku ten karaś wziął na rosówkę.
A mi...
No, łowimy. O, już jest branie, rzut już. Już było branie.
No widziałem.
Wcześniej na tej wędce całą kulkę też było branie.
A. Na kulce?
Jeden wpadł. O, branie, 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 branie. Ale to mimo go...
Ja mi te małe biorą na haczyk siódemkę, więc.
Ja łowię na większy.
No. Ledwo.
Dobra, zacinam to.
Może wiem.
Nie ma ryby. Niestety nie ma ryby. No, zjadł robaka prawie całego. Zarzucam dalej. Trochę dalsze miejsce. Może tam coś będzie większego. Kładziemy.
Nagrywasz, Mateuszek, film?
Tak.
To później puścimy pod tego.
Tak.
Jeden.
Już jest branie, rzut już. O, o, o.
Nie skarb pod zestawem. Przed zestawem.
Aha.
A, roślina jest tam.
A tu masz wędkę na kukurydzę, Mikołaj, drugą. Tak?
Co?
Na kukurydzę masz tą drugą wędkę.
No mam to będzie kilo. Ten sam haczyk. Ja chcę karpia w końcu. O, skrzele sobie przebiło.
Co to jest? Taka mała rybka. Na żywca ją weźmy.
Wzięła! Ona tak po prostu. Ona sobie...
Na takiego robaka, na fiderka.
Ona zdechnie chyba.
Jaka malutka.
No, przebierze. Taki karasek mały.
Daj ją
No wiem.
Wróć, wypuść.
Ona się przez skrzel jakoś dziwnie wzięła, a takie było branie. Myślałem, że nic nie ma. Bo nie czułem po prostu.
O, branie jest. O, jakie branie. Jest, na grunt. Linek na grunt. Ej, najładniejszy chyba.
Mi ryba brała, później długo nic, długo nie
Ale dosyć duży.
No, jak na lina to mały, ale dzisiaj dość duży. Dość ładny. Gdzie mata jest w ogóle? O, trzeba matę rozłożyć.
Bo takiej małej ryby.
No tak, no ale nie chcę jej tutaj krzywdy zrobić. O, dobra. Lineczek. Malutki. O kurczę. Mikołaj, masz wyhaczacz?
Tak.
Taki wielki haczyk, szóstkę. Połknął calutki.
To chodź. No.
Czekaj chwilę. Wypluł cały pęk robaków.
Tutaj tylko nie, następnym razem biorę jedną wędkę, bo się nie wyrobię.
Ja dwie. Już jest pełno linków tutaj.
Tylko chyba zajmuje miejsce.
Do stawu. I do akwarium, może takie malutkie niektóre.
A w sumie 6, no to
Dobra. Co się stało? Na spławik wyciągnąłem zestaw. <laughs> Karaś.
ja z rybą.
Do stawu będzie dobry.
Ale było branie, nie ma ryby.
Do oczka.
Weź go do oczka.
No dobra. W ogóle ja się zająłem tamtą wędką, pobranie było, a tu nie ma spławika, w glony wszedł i zestaw inny wyciągnął.
Broń, ale ci rozluźniła się.
No ja wiem, ciągle mi tak biorą na tym gruncie.
Tu musisz podwinąć. Wiesz o tym? Ej. Nie łów na spławi.
Dobry pomysł.
Nie ma to sensu. A ty tylko wiesz.
Wiem, właśnie. Właśnie wiała, zwijam, siedzi ryba.
Ja tak samo miałem.
No nie, w krzaki wszedł. Najgorzej. Zawsze w krzaki ryby wchodzą. Ale taki sam linek jak wcześniej. O kurczę.
O, znowu?
No znowu. Tak w krzaki mi wszedł.
To tego.
Oczywiście.
Miliardy, bo ja się pytałem.
Wyczepił się sam.
Ale będziecie to wszystko brać?
No do oczka. No może później wypuścimy.
Ale to
W sumie ja go wypuszczę, bo za dużo je będzie. O kurczę, w tym wiaderku.
za dużo tego. Musicie tutaj wody dolać więcej.
To dolej no.
No wiem właśnie.
Ja już dolewałem.
No ale to mało.
Dobra. Popłynął. Ale bo tu jest tak na tej wędce drugiej, że biorą, później przestają, ja wyciągam zestaw i siedzi ryba.
Odsuń się, bo zarzucę. No bo one się same zacinają.
No ale nie, bo one biorą do pyska ten haczyk i go trzymają w buzi, one się w ogóle nie zaczepiają na niego. Z drugi raz tak lina złowiłem dzisiaj. Wielki pęk robaków. <laughs> Na suma, albo na karasia, albo i na lina. Trzeba daleko wyrzucić, albo blisko, obojętnie. W sumie zarzucone. O, dobra, stawiamy wędkę.
Szkoda, że te długo.
Podwijamy. No i zaraz będzie pewnie kolejny mały linek albo fajny karaś. Taki linek, znowu kolejny.
Wędka długo była w wodzie jest. Ale tego jest tu tyle, że...
No pełno.
Ale mocno to.
<laughs> I cyk będzie do stawiczku. Kolejny. Znowu taką małą masz.
No, one będą fajne do oczka na tego.
Mikrokaraska. Pokaż.
No coś takiego.
Taki mały. On ma 5-centymetrowy karaś.
A co to jest? Karaś.
Najlepszy.
O.
Linek.
Ona tam z godzinę siedziała.
Jest kolejny linek.
Ale...
Staw będzie. Jest na gruncie. O, w krzak. O kurde, w krzaka wszedł.
To nie rób tak. Poluzuj jej, ona wyjdzie.
W sumie.
Mi tak zawsze wychodzą.
Dobra, poczekam.
Ale bardziej musisz jej poluzować.
Nie wiem, czy ona mi nie weszła w krzaki i się nie zerwała właśnie. Nie, ona tam ciągle siedzi. To jest linek pewnie.
Nie ma jej.
No nie, ona się zaczepiła w krzak. Wędka w wodzie!
Karp, karp, karp.
Wędka w wodzie! Na co? Na robaki!
No i dwie kukurydze i robaka.
Wędka w wodzie! Wędkę ci do wody wciągnął!
Ten hamulec jest zepsuty. Jest karp!
Czekaj, czekaj chwilę. Na fiderka. Ej, w zestawy mi wpłynie.
Ale duży. To co?
No wiem, trudno tam. Ej, czekaj, nie wchodź tak do wody bardzo.
O kurde.
Dobra, poświęcę się, też wejdę.
Karp.
Wszedł mi już w jeden zestaw.
To...
No wiem, no i co?
Co z tego jest karp? To się nie liczy.
Jeden zestaw już po jednym zestawie.
Ja wejdę.
Ej, nie, ja sobie go podbiorę.
Puść, please, no.
Ja ci go podbiorę.
Nie, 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 nie.
Ja ci go podbiorę.
Ale wyjdziesz. Ale ucieka.
Gdzie on płynie? Ucieka.
Zobaczył podbierak to.
Jezu! Czekaj, czekaj. Już tam wchodzę do wody.
Nie!
Zimno jest, jest 10 stopni. Jedna wędka wariuje, dwie.
Kurwa! A.
Kurcze! Zerwał się. Ja cię, ale lipa. Wędki zaplątane.
No bo trzeba było nie tak wędkę dać Mateusz.
Ja cały mokry. Podbierak mogłeś mi
Wędkę dać
Nie, bo on
dać.
Mateuszowi, a Mateusz, ściągaj rzeczy.
mi nie.
Dobra, już. A was to. Jeśli film wam się spodobał, a na pewno tak było, to zostawcie subika i łapkę w górę. I narka.